Proszę bardzo, no. Bibi sobie machnął autobiografię. Tu nawet widzę jakaś przecena tam. Najpierw kosztowała sto ile? sto dwadzieścia dziewięć, teraz na dziewięćdziesiąt dziewięć. No dba o swoje interesy, bo ta autobiografia, to on to przed, przed wyborami sobie walnął. Zdaje się, że się dobrze rozchodzi, w każdym razie jest spora konkurencja, bo proszę <laughs> bardzo, tu gdzieś, o, jeszcze ze dwa, ze dwa, yy, dwie sztuki, dwie książeczki o Netanjahu inne, dwóch różnych autorów, tam przedtem sprawdziłem, to rozumiesz ten, to rozumiecie Państwo, yy, one wszystkie powyżej stówy kosztują, także Bibi konkurencyjną cenę dziewięćdziesiąt dziewięć walnął, no to jest przytomniak. I prawdę mówiąc pocieszające jest to, że on wczoraj dostał, wygrał wybory, no i dosłownie wczoraj dostał, obarczony został przez tam prezydenta misją utworzenia nowego rządu. To, to jest pocieszające. Oczywiście Izrael wraca do pionu po tym okresie takim półtora, gdy przez półtora roku tam u steru rządu w Jerozolimie zasiadał najpierw rekrut polityczny Bennett, potem drugi rekrut polityczny Lapid. No to, to, to oczywiście kompletnie nie pasowało do obaj faceci, to było nieporozumienie zupełnie. No, przez cały ten czas miałem jakieś takie poczucie egzystencjalnego niepokoju. No, nie byłem odosobniony, także teraz razem chyba z większością Izraelczyków mam y, z kolei poczucie takie, że wracamy do pionu. No, ten egzystencjalny niepokój to, to oczywiście w szerszej skali światowej istnieje. No, nie muszę chyba Państwu tłumaczyć. Ta wojna, wojna na Ukrainie, no to też jest oczywiście taka sprawa, że ja prawdę mówiąc, tak samo jak z tym rządem, z tym rządem Bennetta Lapida, no to było, to wynikało to z jakiejś, byłem zaskoczony tym poczuciem takiej beztroski jednocześnie w społeczeństwie, jakiegoś takiego tumiwisizmu, zgody na eksperymenty przedziwne, no to chodzi, przecież to mowa o taki, o kraju, o Izraelu, gdzie tutaj naprawdę zagrożeń nie brakuje. No i to samo z tą, z tą, z tym okresem takim, zanim, zanim te wojska rosyjskie weszły na Ukra- w Ukrainę, w Ukrainę czy na, na Ukrainę, no świat też jakoś tak beztrosko y, Nie spodziewał, nie spodziewał się chyba nikt tego tak naprawdę. No i to jest niepokojące, bo tak samo jak w Izraelu, no to tutaj w każdej chwili coś może trachnąć, a jednak ludzie pozwolili sobie na, na ten <clears throat> dziwny kaprys, nie wychodzili jakiegoś tłumnie na ulicę, nie protestowali przeciwko utworzeniu tego rządu Bennetta Lapida, no a, a w tym, a w, w, a w, w kontekście globalnym, no to jak wiemy, no nikt nie wierzył, no i ci Ruscy weszli, no jest, jest katastrofa dosyć duża, nie? Tak czy, ale, ale chciałem powiedzieć tylko o czymś innym, bo przecież nie, niezbitym faktem jest, że Putin by się nie zdecydował na tą agresję, gdyby nie wiedział, że ta siła odstraszająca Ameryki yy, osłabła znacznie, prawda? I to się nic nie zmieniło. No to, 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 to że w tej chwili Amerykanom udało się zmobilizować Zachód i świat, yy, żeby pomagać Ukrainie, to nie znaczy, że siła odstraszająca Waszyngtonu wzrosła. Yy, no i to jest niepokojące. W Izraelu jest troszeczkę lepiej, no bo jak mówię, wracamy do pionu. Netanjahu wziął się do roboty, formuje ten nowy rząd, proszę, tym obiecującym takim optymistycznym obrazkiem. Jego własna biografia, właściwie hagiografia. No i te dwie książeczki tutaj, żeby nie skrzywdzić jakichś tam anonimowych, czy nawet nieanonimowych autorów. To tyle na razie z tym moim niepokojem egzystencjalnym.